Szanowni widzowie, przed nami wyjątkowy pojedynek. Boks w małych rękawicach odbywający się na specjalnych zasadach, o których za chwilkę wam powiem. Dopowiem jeszcze tylko, że jest to walka zakontraktowana na dystansie 3 3-minutowych rund. A teraz przechodząc do opisu zasad tego pojedynku. Przez pierwsze 2 minuty każdej rundy walczyć będzie pierwszy z reprezentantów narożnika czerwonego, a na trzecią minutę wejdzie jego zmiennik. Nie ma limitu liczeń po knockdownie, a za każde liczenie zawodnik traci jeden punkt. Zawodnicy z narożnika są oceniani jako jeden zawodnik. Zawodnik znokautowany odpada z rywalizacji, a zawodnik neutralny wchodzi do walki i kontynuuje ją 1 na 1 zgodnie z zależnościami czasowymi. W niebieskim narożniku zobaczymy niezwykle doświadczonego kickboksera, który od jakiegoś czasu świetnie odnajduje się w świecie freak fightów. Dzisiejszy pojedynek to szansa na odkupienie po ostatnim starciu z tym samym rywalem, które zakończyło się jego porażką przez nielegalny cios łokciem w tył głowy. Dziś chcę rozliczyć przeszłość i pokazać, kto naprawdę zasługuje na zwycięstwo. Przygotujcie się na walkę pełną emocji. Panie i panowie, Dominik, japoński drwal, Zadora!
No i wychodzi Dominik Zadora. Utytułowany kickbokser, jeden z najbardziej utytułowanych polskich kickbokserów. Przede wszystkim mistrz organizacji Fight Exclusive Night, mistrz świata, mistrz świata Muay Thai, kickboxingu. No trudno tutaj nawet porównywać doświadczenie obu panów, którzy z nim się zmierzą, z Dominikiem Zadorą.
Tak jest, no tutaj jeszcze przypomnijmy sposób, w jaki zakończył się poprzedni pojedynek. Bardzo ciężka walka była to dla dwóch zawodników, ale Dominik Zadora soczystym łokciem zakończył to starcie przez dyskwalifikację. No i będzie miał teraz szansę na odkupienie. Naprzeciwko niego Jacek Murański oraz Ryta, z którym mają dużo konfliktów słownych. Teraz będą mieli okazję je rozwiązać.
Tak, ta walka ma niesamowity potencjał, jeśli chodzi o emocje, które były kiedyś. Tak naprawdę od konfliktu syna Jacka Murańskiego z Dominikiem Zadorą rozpoczęła się ta cała freakfightowa kariera Murańskich, a przede wszystkim też Dominik Zadora chce postawić kropkę na D, a Patryk Trzaska już zapowiada obu panów.
Postać, która zawsze budzi emocje, kochana przez jednych, nienawidzona przez innych. Nie boi się żadnej konfrontacji, a swoim podejściem udowadnia, że wiek to tylko cyferka. Panie i panowie, czas na wejście ikony, która zawsze robi show. Jacek, doktor Hannibal Lecter, Murański!
I jest Hannibal Lecter, polska wersja, ale bez maski tym razem. Już gotowy do walki, nie ma już maski, tylko jest przygotowany do wejścia. Jestem ciekawy, czy będzie stał poza klatką, czy będzie w klatce.
No myślisz, że Anthony Hopkins byłby dumny z tej kreacji?
Jaki kraj? Taki <laughs> Hannibal Lecter.
<laughs> Zdecydowanie.
Ale o ile wiem, Jacek Murański nikogo nie zabił. Więc spokojnie, <laughs> spokojnie.
No.
Także i nie pokrajał na kawałki, ale dzisiaj pewnie będzie miał taką ochotę.
<laughs> No jestem ciekaw, już widzieliśmy wcześniej, kiedy państwo jeszcze pewnie przygotowywaliście się do oglądania gali, jak tutaj Hannibal Lecter chodził po klatce Prime, stąpał, tupał. No zobaczymy, czy tym tupaniem będzie próbował zastraszyć Dominika Zadorę.
Ale najważniejsza jest podbudowa tego pojedynku, bo jednak jest to prawdziwy konflikt, nienawiść wręcz, nie konflikt, to jest nienawiść. Tutaj dzieją się dosłownie dantejskie sceny, jeśli chodzi o to, jak wchodził Jacek Murański.
Tak jest. No.
Wcześniej jak pojawił się w klatce, no niesamowite rzeczy.
Jeśli chodzi o freak fighty, to właśnie te autentyczne emocje są najbardziej pożądane. Bo też wiadomo, że wiele konfliktów jest lżejszych, jeśli chodzi o taki ciężar emocjonalny.
Nie, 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 tutaj nie ma, tutaj ten konflikt niesie potężną dawkę.
A tutaj nie ma o tym mowy, dokładnie.
Ja nie wiem, tutaj można by było kilka konfliktów obdzielić i nie byłoby z tym żadnego problemu. Tu jest po prostu napięcie elektryczne 2000 V.
<laughs> Dokładnie, no. Elektryk jak saper.
Długi czas oczekiwania, długi czas oczekiwania, ale już zobaczymy, czy to będzie w klatce, czy... Tak, będzie czekał w klatce. Myślałem, że będzie to poza klatką, a jednak w klatce. No i teraz, teraz, teraz.
Ależ prezencja, ależ charyzma.
Ależ tutaj jest ładunek. Gdzie teraz będzie czekał Murański? Czy wytrzyma? Czy nie będzie tutaj po prostu ataku we dwóch? Ja przewiduję wszystkie scenariusze. Jest spora różnica między Jackiem Murańskim a japońskim drwalem Dominikiem Zadorą. Japoński drwal, bo Dominik walczył kiedyś w Japonii. Zmiana idzie! Idzie zmiana i tutaj, i tu się dzieje. Dominik powiedział, że znokautuje jako pierwszy Jacka Murańskiego. Tutaj jest natarcie, ależ nerwy.
Ależ... Tak jest, no ruszył z ładunkiem emocjonalnym Jacek Murański.
Krótkie ciosy, musi dojść jeszcze Murański. Ty dużo ciosów, ma minutę.
Zadora jak wytrawny gracz. Cofnął się, punktuje.
Ale jestem zdziwiony w sumie podejściem Dominika, ale już widzimy, że powoli rozmontowuje.
Lewy prosty, tak, funkcjonuje. Murański przyjął te ciosy, ale nie powiem, że bez zmrużenia okiem. Musiał się cofnąć. Teraz trafia podbródkowym. 16, 15, śmieje się Murański. Chce sprowokować Zadorę. Nic się nie dzieje, na razie tutaj trzymają. Przyjął Murański potężny cios. Rzuciło go na swojego partnera.
No mądrze podszedł do tego zadania Dominik Zadora.
Jest przerwa. Ależ, ależ. Pierwsza przepowiednia Jacka się nie spełniła, <laughs> Murańskiego, czyli że skończą to w pierwszej rundzie. Ale jest jeszcze druga i potem trzecia runda.
<laughs> Myślałem, że przepowiednia.
Jak myślisz?
Myślałem, że jest więcej tych przepowiedni. Nie no,
To jest ten pojedynek, ma naprawdę potencjał. Myślę, że dzisiaj kibice po prostu czekają, patrzą na to, co będzie się działo.
mamy półtorej minuty przerwy.
Niesamowita sytuacja, niesamowita.
Dużo, dużo czasu, żeby złapać tlen. A tutaj widzimy jeszcze z tej pierwszej odsłony najlepsze akcje. No w większości w wykonaniu Dominika Zadory, bo tutaj świetnie rozpracowywał Jacka Murańskiego na dystans. Widzimy ten lewy prosty i od razu to przejście do defensywy, aby nie zbierać bezsensownie tych ciosów. No tutaj zaznaczył sobie końcówkę punktami Dominik Zadora. Szczególnie, że Ryta z Jackiem Murańskim są liczeni jako jeden zawodnik.
Chyba ta pierwsza runda będzie dla Dominika Zadory. Wydaje mi się, że więcej trafił, nazbierał tych punktów i niewątpliwie ta runda należy do niego. Teraz muszą panowie po prostu zewrzeć szeregi i zaatakować zdecydowanie mocniej. Musi być presja.
Też tak myślę.
Wydawało mi się, że będzie więcej presji tutaj, ale gdzieś oni mają jakiś chyba inny plan.
No jeszcze mamy dwie rundy, więc zobaczymy.
To będą pamiętne dwie rundy. Już ta pierwsza była pamiętna, ale zobaczycie państwo, jak pamiętne będą kolejne.
Podkręcił końcówkę, ale teraz Jacek Murański
I teraz Murański idzie. Cała seria ciosów. On ma minutę i w tą minutę wykorzysta do maksimum. Do maksimum. Ale i Dominik Zadora nie trafił Jacka Murańskiego teraz.
zapłacił za całą minutę, więc skorzysta z całej minuty.
Na proste ciosy nie ma szans tutaj Jacek Murański. Musi skrócić dystans.
Tak jest, musi ubrudzić tą walkę jak najbardziej.
Tak, on się lubuje w takich walkach właśnie, gdzie jest brudny boks, tak.
Dirty boxing. Tak jest.
I łokcie, ale tu łokci nie ma. Jest teraz clinch. Jest teraz clinch.
20 sekund.
No. Aj.
I potężny cios leciał tutaj.
No śmignął ten prawy, śmignął ten prawy.
Ale nogi zostały z tyłu i to niestety.
Tak jest.
No i teraz do przodu czy nie? Kto do przodu?
A.
Kto ruszy? Dominik Zadora dwa razy trafia.
Punktuje, punktuje.
Jacek Murański tu wypuszcza tą rundę troszeczkę.
Koniec drugiej odsłony. No Jacek Murański już odrobinę ubrudzony krwią.
Tak. A Dominik Zadora wygląda jak niezbyt zmęczony. Ma jeszcze oddech. Może nogi troszkę się zmęczyły, ale widzę, że ma niezachwiany oddech.
No świetnie taktycznie też podchodzi do tego pojedynku Dominik Zadora. Widzimy, że w starciu z Rytą stara się troszeczkę właśnie ubrudzić, bardziej sklinczować, żeby nie namęczyć się zbytnio i punktować sobie na Jacku Murańskim. Tutaj widzimy, że Ryta mocno podkręci tą końcówkę, aby troszeczkę tych punktów zanotować.
Tak, ale tutaj Dominik wyczekał i w momencie, kiedy czekał, Jacek Murański jednak przyjął troszkę tych uderzeń i myślę, że skradł w końcówce tą rundę. A więc tak naprawdę być może jest 0-2 dla Dominika, a tutaj w tej rundzie panowie muszą doprowadzić do knockdownu albo do knockoutu.
No póki jest jeszcze czas w rundzie, to walka jest nadal otwarta.
Dobra praca nóg, dobrze przygotowany jest boksersko Dominik Zadora. Teraz jest Murański, teraz jest gotowy i teraz będzie bój o wszystko.
Tak jest, zamyka na siatce.
Poszedł, poszedł.
Aj.
Teraz
Nie do zdarcia jest Jacek Murański.
idzie do przodu, dostał sporo uderzeń, ale nadal jest w grze, nadal jest groźny. Jeszcze zaatakuje. Tak, jeszcze mocny cios.
Ależ tutaj jest.
Przepuścił to Dominik Zadora sprytnie.
Ależ tu jest agresja, ależ tu są triki.
Nogi zostały.
No, napiera.
Widzę tutaj narożnik Mighty Bulls.
Napiera.
Małżonka Jacka Murańskiego też cała w emocjach. Atakują jeszcze, tak, jeszcze.
13 sekund do końca tej rundy.
Jeszcze ostatnie sekundy. Poszedł Jacek Murański jeszcze do przodu.
Ależ tu rozpuścił ręce na koniec.
Dominik Zadora się broni, broni się jeszcze. I koniec tego pojedynku. Koniec tego pojedynku. Za chwilę werdykt.
No kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał takiej dynamiki?
Aż zachrypłem przy tym pojedynku.
Niesamowite, jak...
Co tu się działo? Coś niesamowitego. Coś niesamowitego.
Ale trzeba przyznać Jackowi Murańskiemu, że w te wszystkie minuty, które miał w tym pojedynku, to wykorzystał je do maksimum.
Grzegorz Jakubowski, weteran polskiego MMA, zmierza do oktagonu.
No widzimy, że dał z siebie wszystko Jacek Murański w tym starciu.
Ależ tu się działo, ależ tu się działo.
Ale uśmiechnięty.
Są same tuzy polskiego MMA, same tuzy polskiego boksu i kickboxingu. Jest właśnie, za chwilę będzie werdykt. Jest jeszcze...
Jeszcze spójrzmy, jak to wyglądało. No Krzysztof Ryta musiał inicjować te akcje tymi mocnymi szarżami. Trochę dużo było tego dirty boxingu, tego clinchu.
Najlepiej ta trzecia runda chyba Krzysztofowi wyszła.
Tak jest, no tu już było widać zmęczenie.
A z kolei tak, Dominik już był tutaj troszeczkę osłabiony, ale nadal był bardzo precyzyjny.
Tak.
Czekał na te ciosy, zobacz jak patrzył tutaj. Tu zablokowany cios i to był mocny cios. Dobrze, że Dominik go zablokował tutaj i odpowiedział też.
O. Tu prawy sierp na koniec.
Zbierał punkty, zbierał punkty, tak.
Tak jest.
Ale myślę, że ani knockdownu żadnego, ani nie było takiej długiej przerwy w tym pojedynku. Powiedziałbym nawet, że w miarę czysty ten pojedynek był.
No właśnie, twardzi ci zawodnicy freakowi. Zobacz, że w tych starciach 2 na 1 nie było miękkiej gry.
Tu jeszcze jakaś dyskusja Jacka Murańskiego.
No i zapraszamy do werdyktu sędziowskiego.
Tak, jest tu jeszcze rozmowa ze sztabem Dominika Zadory, Jacek Murański. Kiedyś nie do pomyślenia. Jest gorąca dyskusja. Jest gorąca dyskusja. Zobaczymy, czy ten konflikt to już jest koniec, czy dopiero początek, czy dopiero początek końca. Werdykt.
Szanowni Państwo, złoty puchar powędruje z rąk Daniela Kaniowskiego z Generalis Group. A ja przechodzę do werdyktu. Jednogłośną decyzją sędziowską 2-1. Ten pojedynek zwycięża Dominik Zadora!
Dominik Zadora zwycięzcą tego pojedynku.
Doszło dzisiaj do rewanżu wojowników, których dobrze znacie. Ale teraz zwycięzcę pojedynku czeka ultimatywne starcie z zawodnikiem o zdecydowanie mocniejszych warunkach fizycznych. Powitajmy w niebieskim narożniku Michał Bagieta Gorzelańczyk!
No, ledwo mieliśmy tutaj całą gamę emocji, a już mamy kolejne przed nami i finał drugiego starcia, bo tutaj mieliśmy starcie Jasia Kapeli i Bagiety. Dość powiedzieć, że sędziowie uznali Bagietę za zwycięzcę, ale też powiem jedną rzecz, że być może tutaj Bagieta będzie silniejszym oponentem wobec Natana Marconia.
No zobaczymy, jak tym razem potoczy się walka Natana Marconia. Zobaczymy, co Natan pokaże. Widzę tutaj duże rękawice, jest to boks. Duże rękawice.
Duże rękawice, a więc troszeczkę być może bezpieczniej, ale też gdzieś w pewien sposób myślę, że to daje jakieś poczucie równych szans.
Tak, jak najbardziej. No małe rękawice, znaczy duże rękawice, na pewno ta walka może potrwać dłużej niż małej. Małych łatwiej o knockout. Tutaj na pewno ta walka może potrwać dłużej, tak mówiłem. Jestem ciekawy jak to będzie wyglądało.
A teraz do oktagonu wejdzie facet zdający sobie sprawę z tego, czym jest trud podtrzymania pewnego poziomu zadymy przed galą. Część z was powie, jedna sekunda i będzie poddanie. A fani stwierdzą, oczekujemy awantury i na konferencji, i na ważeniu, a po samej walce wyzwij kolejnego prawilniaka. Ale wiecie, co ja wam powiem? Niech oktagon przemówi walką, a samosądy schowajmy w kieszeni. Szanowni Państwo, Natan Bukę Sydyki Marcoń!
No i chyba tutaj hala już rozbrzmiewa gwizdami, ale Natan chyba to wytrzyma.
O, słyszamy. Tak. Tak. Tak, no to jest osoba, która musi mieć silny charakter. No dużo słyszeliśmy, słyszycie, moi drodzy, jak reaguje na jego publiczność. Ogromne gwizdy, ale Natan myślę, że jest już do tego przyzwyczajony. On sobie z tego nic nie robi. Bardzo możliwe, że wręcz działa to w drugą stronę i daje mu to energii. Ciężko powiedzieć, może robi dobrą minę do złej gry. Natan Marcoń, osoba, która bardzo polaryzuje, która wzbudza bardzo skrajne emocje. Niektórzy go lubią, niektórzy nienawidzą.
Ja bym powiedział, że trafił w zasadzie w swój czas i tymi kontrowersjami wzniósł się na szczyty popularności.
Oczywiście, oczywiście. Natan z tym, co robi, znalazł swój cel, znalazł swoją grupę odbiorców. Ludzie chcą go oglądać, zobaczyć, jak przegrywa, jak wygrywa. Czasami potrafi zaskoczyć, jak zrobił to na ostatniej gali Clout MMA, gdzie odklepał już na samym starcie. Mam nadzieję, że tutaj nie powtórzy tego samego, że tutaj da dobry popis, że da tutaj dobrą walkę. Warunki fizyczne na stronę Natana jest dużo większy. Natomiast Bagieta przygotowany. Zobaczymy natomiast, czy zostało mu dużo sił po ostatnim, bo zużył dużo energii na ostatnim pojedynku.
No tak, ale tutaj jest inna formuła zupełnie, tutaj nie będzie parteru, tutaj będą wymiany, natomiast przewagę masy ma ewidentnie Natan Marcoń.
Ogromną, ogromną, ogromna przemiana, przewaga masy.
Ale ja ci przypomnę, że w ostatnim pojedynku Natan Marcoń nie napracował się za dużo.
Różnica jest 30 kg, moi drodzy. 30 kg, natomiast cała widownia skanduje Bagieta. Widownia jest po stronie Bagiety. Zobaczymy, czy nie zawiedzie, czy wygra tą walkę.
A więc ulubieniec publiczności kontra najbardziej hejtowany ostatnio zawodnik, który sam powoduje ten hejt czasami na siebie, ale myślę, że spotkałem go dzisiaj rano akurat w hotelu.
Tak. <laughs> Dokładnie.
Nie wyglądał na zestresowanego.
Nie, nie, myślę, że to po nim spływa. No chyba, że zakłada taką maskę.
No i zobaczmy, co się będzie działo. Tutaj z lubością wielu...
O, ale to uderzenie na pewno odczuł.
Oj, prawy, ale proszę!
No, siła ciosów po stronie Natana.
Ależ Bagieta się odgryza!
Ale tą siłę jednak słychać. Ja słyszę te uderzenia Natana i faktycznie...
Ale zobaczymy, ile tych uderzeń zdoła zadać Natan.
Tak, tak, tak. O, Bagieta, taki prawy prosty ze strony...
Proszę, Bagieta. Kontra, kontra. O, pięknie, lewy prosty.
Bagieta bardzo ładnie orbituje.
Myślisz, że z tymi umiejętnościami Natan trafi do UFC?
Tak, myślę, że ma <laughs> duże predyspozycje na to, żeby trafić do UFC. Słyszałem, że Dana White już się nim interesuje.
No,
Kontrakt już leży na stole, a jako pierwszy ma walczyć z nim Conor McGregor.
co tu się dzieje na hali, nie macie państwo pojęcia. Ja nie wiem, czy to słyszycie, ale tutaj cała hala skanduje Bagieta, Bagieta. I Bagieta przechodzi sam siebie.
No ale niestety te ciosy wchodzą w Bagietę.
No teraz...
Bagieta na pewno je czuje.
Nie, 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 Bagieta wytrzymał to.
Tak, ale będzie liczenie?
Sędzia będzie liczenie, będzie liczenie.
Będzie liczenie. Tak, Bagieta odczuwa na pewno te ciosy.
A Natan tutaj nie odpuszcza.
Tak.
Daje zarobić Bagiecie, bo poprzednio nie chciał dać zarobić.
<laughs> Tak.
Nie chciał dać zarobić rywalowi. Bagieta podejmuje walkę, on się nie podda, to jest prawdziwy wojownik.
Tak. Podejmuje charakterny. Tak. No i zobaczymy.
No i teraz zobaczymy. Pięknie, ale widać, że przygotowywał się.
Konsa, Konsa. Lewy prosty, prawy sierp troszeczkę zbyt szeroki, zbyt obszerny.
Tutaj koncentruje się na ciosach na tułów Natan.
Tak. O, uderzenie na tułów, tak, na tułów, uderzenie bardzo ładne kosiecie.
Proszę. Ale Bagieta odgryza się.
Bagieta nie może pójść do narożnika, nie może iść do siatki, bo zostaje wtedy przygnieciony przez Natana. Natan ma dużo łatwiejsze zadanie. Niech robi to, jak teraz robi, orbituje wokół Natana.
Tutaj parę tych lewych prostych dotarło.
I znowu błąd.
Cała seria ciosów. Bagieta się broni!
Duży błąd, że idzie do siatki.
Drugie liczenie, drugie liczenie.
Tak, drugie liczenie.
Trzecie liczenie prawdopodobnie zakończy tą walkę.
Bagieta, nie gadaj! 2, 3, 4, 5.
Trener Jakub Bresiński mówi, żeby walczył. Bagieta, nie poddawaj się!
Bagieta walcz. Uwaga.
Walczy, walczy Bagieta.
Ale Bagieta niech się więcej rusza, niech nie idzie do siatki, to jest najgorsze, co może zrobić. Pójść do siatki.
Tutaj trener kazał mu klinczować.
O, i znowu to samo, znowu to samo, idzie do siatki i Natan wtedy może dać pełną dominację.
20 sekund, bo jeszcze może wytrzyma. Bagieta się zrywa.
Lewy prosty, trafił.
Jest jeszcze tutaj szansa, jest szansa.
9 sekund, moi drodzy, czy Bagieta wytrzyma?
Przyklęknął Bagieta.
Czy wytrzyma Bagieta? Nie, koniec. Natan Marcoń!
Koniec! Na koniec Natan Marcoń wygrywa.
Natan Marcoń. No ale też zmęczenie z pewnością robi swoje, tak? Jest Bagieta po jednej walce. Natan wchodzi na świeżości. Z pewnością miało to znaczenie.
Tak, zdecydowanie tutaj ta świeżość zadecydowała, ale podobały mi się lewe, proste Bagiety.
Tak, lewe kąśliwe proste, czasami zadawał prawe proste. Tak jak mówiłem, bardzo duży błąd, że dał się przyprzeć do siatki, tam też dostawał bardzo dużo ciosów. To był duży błąd, bardzo duży błąd. Gdyby więcej pracował na nogach, chodził dookoła, miałby dużo większe szanse.
Ale bohaterem tłumu jest Bagieta. I proszę.
Ja i tak zmęczony byłem.
Myślę, że zbyt trudne zadanie wziął na siebie Bagieta.
Ciężkie, chociaż myślę, że jakby wygrał, to Jaś Kapela miałby jeszcze cięższe. No to by była <laughs> jeszcze większa dominacja ze strony Natana, więc myślę, że wygrana Bagiety akurat tutaj była dobra.
No tak, tak. Tutaj no, być może publiczność nie tego oczekiwała, jakiegoś zaskoczenia. No ale Natan wygrywa swoją walkę.
Dokładnie, pomyślcie.
I już.
Szanowni Państwo, czas na werdykt! Zwycięzcą tej walki przez TKO zostaje Natan Bóg Estetyki Marcoń!
Gdy wchodzisz do gry, możesz rządzić każdym meczem i każdą walką. Dla ciebie leje się pot i łzy, a we krwi płynie adrenalina. Dla ciebie wybuchają emocje, euforia zwycięzców i płacz przegranych. Bo fortuna jest w twoich rękach. Obdarzasz nią jednych, innym nie dajesz szansy.
To twoja arena. To ty ustalasz zasady. Przewidujesz bieg zdarzeń i sam je kształtujesz jednym palcem. To ty decydujesz, a fortuna ci sprzyja na każdym kroku. Bo tutaj ty jesteś Bogiem. Fortuna.